Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Zofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A z zamiłowania do ziół zielarkami.
Od 6 lat tworzymy własną markę kosmetyczną
opartą na świeżych naparach z ziół.
Cześć! My dzisiaj do Was przychodzimy z ekspresowymi maseczkami na Sylwestra, ale może być na każdą inną okazję. Jeśli planujecie następnego dnia mieć jakiś makijaż i chcecie, żeby on się Wam długo trzymał, to nic nie jest ważniejsze niż dzień wcześniej nawilżyć skórę. Nawilżamy ją oczywiście, pokażemy Wam dzisiaj sposoby, jak można ją nawilżyć naszymi takimi domowymi sposobami, z tego co mamy w kuchni. No i jedna ważna rzecz, zawsze jeśli robicie sobie maseczki, jakieś, czy peelingi pokażę też, w jaki sposób można sobie przygotować domowe. Pamiętajcie, żeby zrobić próbę uczuleniową, czyli najpierw daną roślinkę, dany owoc, warzywo nakładamy sobie niewielką ilość albo tutaj za ucho i sprawdzamy po 24 godzinach, czy nie ma odczynu alergicznego, albo tu na przedramieniu. To są takie dwa miejsca, gdzie najszybciej wychodzą jakiekolwiek uczulenia. Natomiast jeśli nie macie, to przystępujemy do działania i dzisiaj zrobimy sobie najpierw peeling z dyni i maseczkę nawilżającą z ziół właśnie. Zosia dzisiaj jest moją modelką i przygotuję tak. Oczywiście najpierw zmywamy makijaż. Albo myjemy w ogóle buźkę tym, czym macie. Ja oczywiście użyję naszego ziołowego płynu, który jest na bazie naparów ziołowych z ziółek saponinowych. O nich jeszcze będę opowiadać. Zmywamy cały makijaż. Zosia już ma umytą buźkę, więc nie muszę jej aż tak dokładnie zmywać. I teraz tak, bierzemy dynię. My tu już mamy pokrojoną i teraz ten w ogóle dynia ma super składniki, ponieważ tak, przede wszystkim ma witaminy, ma dużo witamin A, E, C, ma też karotenoidy, stąd też taki piękny kolor, ale to, co nas najbardziej interesuje dzisiaj i to, z czego będziemy korzystać, to oczywiście jest, ona ma też enzymy, w związku z czym zrobimy peeling enzymatyczny na naszą skórę. Ja zazwyczaj rozdrabniam dynię widelcem, ten miąższ z dyni, on jest najważniejszy. Dynia musi być mięciutka, taka delikatna. I jak ten miąższ sobie rozdrobnimy, to będziemy nakładać na skórę. Tak przygotowaną maseczkę nakładamy sobie na twarz. To jest maseczka generalnie polecana do cer bardzo wrażliwych, delikatnych, z problemami z jakimiś naczynkami, na przykład porozszerzanymi. Nakładamy na całą buźkę, dlatego że zawiera te substancje enzymatyczne, tak? Będą nam delikatnie złuszczały naskórek.
I na szyję. Pamiętajcie o szyi i dekolcie. Nic później nie zdradza wieku kobiety, jak ta szyja i dłonie. I czekamy 15-20 minut, aż substancje aktywne z dyni zadziałają. A po tym czasie oczywiście zmywamy sobie, usuwamy naszą maseczkę. I teraz tak, jak mamy już umytą buźkę, nie mamy tego peelingu, naskórek zrogowaciały jest delikatnie usunięty i teraz zrobimy sobie, nawilżymy. Do tej naszej maseczki nawilżającej użyjemy tak, nawłoci. Nawłoć, dlatego że ma ona w ogóle saponiny triterpenowe i one trochę zadziałają tak jeszcze oczyszczająco, w sensie, że wspomogą też wnikanie kolejnych substancji aktywnych w głąb skóry. Wszystkich tych roślinek, które biorę, bierzemy w równych częściach, czyli mamy nawłoć, kwiat lipy, która ma mnóstwo śluzów i działa super nawilżająco. Weźmiemy po równych częściach. Cyk. I weźmiemy jeszcze mój ukochany ślaz, który oprócz właśnie śluzów, bardzo, bardzo dobrego działania nawilżającego, ma jeszcze antocyjany, czyli takie związki, które działają przeciw wolnym rodnikom, tak? Czyli będzie spowalniał proces starzenia się skóry. I teraz wszystkie te ziółka weźmiemy sobie, rozdrobnimy w jakimś młynku. Zrobimy sobie z tego taki pyłeczek. I teraz tak, tak rozdrobnione w młynku właśnie roślinki przesypujemy do zleweczki albo do jakiejś innej miseczki, jak macie, i zalewamy wrzątkiem. Zalewamy tak, żeby po prostu generalnie to przykryć. Nie musi być jakoś tego bardzo dużo, bo taką właśnie zrobioną, przykrytą papką ziołową będziemy nakładać na twarz. Pamiętacie, ci, co byli z nami już nie od dziś są, to wiedzą, że jeśli dodajemy roślinkę z antocyjanami, czyli żeby przedłużyć i wzmocnić ich działanie, dodajemy czegoś kwaśnego. Może być to albo witaminka C, trochę cytryny, a my dodamy jeszcze kilka kropli naszego octu jabłkowego. No i czekamy, niech się zaparzy 15 minutek pod przykryciem. Niech nam się ziółka zaparzą i będziemy nakładać na skórę. Tak przygotowaną maseczkę, mogłaby być jeszcze troszkę gęstsza. Nakładamy też pędzelkiem na skórę.
Może być cieplutka. Będzie też dużo lepiej się wchłaniała. Taką piękną. Nakładamy na twarz. Oczywiście szyję i dekolt też. Dobrze jest sobie jeszcze ją przykryć. Albo nakładamy na to wycięte oczy i nos, żeby można było oddychać i patrzeć, jeśli ktoś chce. I cieplutkie, żeby to było cieplutkie. Przykrywamy skórkę. I teraz relaksujemy się, słuchamy muzyczki. Odpoczywamy, a buźka się nawilża. Teraz wszystkie substancje aktywne, które są zawarte w ziołach, wnikają w głąb skóry. I też trzymamy około 30 minut. Chodzi o to, żeby było cieplutkie. Jeśli na przykład ucieka Wam temperatura i czujecie, że spada, że robi się chłodna ta maseczka, można jeszcze sobie coś na tą skórę położyć. Kiedyś na przykład też w takich starych książkach kosmetycznych można przeczytać, że albo jakąś nakładano jeszcze folią, okrywano właśnie, żeby nie wyparowywało, tylko ograniczyć to przenikanie. W gabinetach kosmetycznych stosuje się często jakieś maski algowe, tak? Albo jakieś takie, które hamują wyparowywanie wody. I po tych... Zrelaksowana? Zofio! Po tych 15 minutach. Szczypie czy nie szczypie? Nic nie szczypie. I po tych 15 minutach, 20, 30, ile dacie radę. Im dłużej, tym lepiej oczywiście. Będziemy wszystko zbierać. Ściągamy z buźki. I buźkę oczywiście delikatnie przemywamy, żeby usunąć. Najlepiej wodą przegotowaną. Jeśli nie macie naszego płynu ziołowego, który ja oczywiście polecam, on jest mega, mega łagodny i nie narusza naturalnego pH skóry, bardzo delikatny, to polecam przygotowaną wodą właśnie. Można zmyć buźkę delikatnie. I tak pięknie nawilżona. Idziemy spać, a jutro można śmiało nakładać na to makijaż. Będzie dużo trwalszy.
No kochani, tak, więc teraz nastąpiła zmiana i ja Wam pokażę kolejną maseczkę. Też to będzie taka złuszczająca, a Marta jest teraz modelką, tak? I będziemy jej...
Relaksuję się.
Tak, Marta ma za zadanie się teraz relaksować. Tak jak Marta powiedziała, bierzemy to, co mamy pod ręką w kuchni, tak? I najpierw była dynia, a teraz jabłuszko będzie. Czyli najpierw sobie obieramy to jabłuszko i ścieramy na tareczce, bo jabłuszko zawiera alfa-hydroksykwasy. Generalnie w kosmetyce, no i kwas jabłkowy, który będzie nam właśnie miał za zadanie złuszczyć. Generalnie w kosmetyce wykorzystywany jest kwas glikolowy bądź migdałowy. A my teraz właśnie to, co mamy w kuchni dobrodziejstwa, zastosujemy sobie na naszą skórę. Czyli też jak rozetrzemy, to jeszcze pozgniatamy tu jak najdrobniejsze części to nasze jabłuszko.
Umyj mi twarz proszę.
Tak. Ono niech sobie tutaj jeszcze chwilę dochodzi do siebie, a ja jeszcze Marcie oczywiście oczyszczę naszym płynem ziołowym twarz. Przygotujemy pod ten nasz peeling. Tak, ona tutaj już ma ładnie już oczyszczoną buźkę i nakładamy. No i oczywiście pozostawiamy. Marta ma za zadanie teraz się jak najbardziej relaksować i pozostawiamy, niech to jabłuszko nam zadziała. Po tym czasie możemy przejść do zmycia. Jabłuszko zdjęte, no i teraz kolejna część. Skóra przygotowana, tak? Złuszczony ten naskóreczek martwy. No to teraz musimy ją odżywić. I w tym celu zrobimy sobie maseczkę z nasion babki płesznika. Babka płesznik, jak już znacie z naszych filmików, zawiera bardzo dużo śluzów, czyli bardzo dobre działanie nawilżające. Śluzy mają też to do siebie, że oczywiście działają przeciwzapalnie. Tak więc zrobimy jej taką powłokę, taką pierzynkę okrywającą jej skórę twarzy i dekoltu oczywiście. A teraz Wam powiem, jak przygotować tą maseczkę naszą taką nawilżającą. Nasiona babki płesznik, oczywiście do zakupienia w sklepie zielarskim. Jedna łyżka do garnka i do tego pół szklanki wody i musimy to zagotować, pogotować około 15 minut. To nam się tutaj gotuje. Po tym czasie filtrujemy. Teraz jeszcze ważne, bo musicie zaczekać, żeby ten nasz śluz, który powstał, przefiltrowany, żeby nie był gorący, bo żebyśmy sobie krzywdy nie zrobili i nie poparzyli naszej skóry, bo będzie efekt miałby być piękny, a będzie odwrotny, tak? Będziemy musieli sobie szukać pomocy innymi ziołami. To co, Marta, czy jesteś gotowa już?
Tak.
Ja jeszcze może nie wiem, czy się uda pokazać, ale to są takie, no już takie gluciki, po prostu ciągnące się, taki kisielek.
Kisielek.
Im chłodniejszy, tym lepsze efekty, jeśli chodzi o ten śluz. O, tutaj pięknie naprawdę pozostaje wszystko na skórze.
On tak zaschnie, wiecie, że już nie potrzeba niczym tu nakładać, bo on po prostu zasycha na twarzy. Pamiętamy też o dekolcie. I tak nałożoną maseczkę trzymamy nawet i pół godziny, a nawet i więcej, w zależności kto ile ma czasu. I jak Marta, odczucia?
Wspaniale. Jest generalnie takie, że zastygło i jest takie uczucie jakby ciągnięcia, tak?
A czy czujesz, że zastygła ta...
No bo jeśli ta maseczka zastyga na twarzy, no to mamy tą mimikę ograniczoną trochę.
Mhm. Tu nic nie spływa, tu wszystko jest bardzo ładnie, widzę, zastyga. No i oczywiście po tym czasie, jak już czujemy, że już to wszystko, co miało dotrzeć do tej naszej skóry, już dotarło, to zmywamy. Zmywamy oczywiście naszym ziołowym płynem i tak przygotowaną skórą możemy spokojnie do kolejnego dnia czekać na nasz makijaż. Bądź poprzez całym rokiem możemy sobie robić takie maseczki, tak? W celu odżywienia tej naszej skóry. Najpierw oczyszczenia, a później odżywienia. Kochani, tak więc my, każda z nas już miała maseczkę, miała najpierw złuszczającą, później taką nawilżającą z składnikami takimi aktywnymi.
Ja buźkę cerę czuję bardzo, bardzo taką mięciutką i delikatną.
Moja też była bardzo delikatna i bardzo mięciutka, tak z uczuciem takiego odżywienia. Tak więc co nam pozostało? Życzyć Wam
Udanej domówki przede wszystkim.
no i lepszego tego 2021 roku.
Wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i dużo, dużo zdrowia.
Pa, pa!
Pa!